Jo, siemano, witajcie w moim kolejnym odcinku. Dzisiaj gramy w Minecraft. Dzisiaj ze mną jest
Kwiatuszek.
A wy subskrybujcie, komentujcie oraz lajkujcie mój kanał, to niedługo 25 subskrybentów. A my dzisiaj budujemy... Co budujemy?
Luksusowy dom.
Nie udało ci się wskoczyć na płotek. Niestety wczoraj, jak widzicie teraz, było zniszczenie. No niestety.
Ja na razie pójdę odłożyć te moje rzeczy, które mi są niepotrzebne i zaraz ci przyjdę i pomóc.
Okej.
A co tutaj u nas jest takiego ciekawego? No.
Ty tutaj nie niszcz nic, bo to jeszcze nie... Tam niektóre nie urosły, bo ty nie wiesz, które nie urosły. To na razie nie niszcz. Masz jakieś takie białe bloki? Kwarc? Halo? Kwiatuszek? O, wywaliło ją. U mnie coś z internetem też słabiej. Kwiatuszek. No pewnie z rozmowy wywaliła. Ja bym... Chociaż chwila. Może ja mam gdzieś u siebie. Co się wywaliło?
No dobra, już jestem.
Co cię wywaliło?
Co?
Coś cię wywaliło.
No, tak wiem. Dobrze, że mnie wywaliło.
Mhm.
To ja idę schować to.
Masz jakieś białe bloki? O, czekaj, ja mam Nazywają się kwarc.
Nie.
Nie masz?
Nie mam. Nie mam.
Szkoda. Szkoda. To możemy sobie wziąć. To odłożymy. To w sumie można też. To weźmiemy. To możemy wziąć, może się przyda. Co tam liczysz?
Nic, nic.
Okej. To odłożymy. To mi nie jest potrzebne. Tu dużo rzeczy jest niepotrzebnych.
No. Tak akurat się składa u nas, że dużo niepotrzebne.
Ja idę do właśnie tej naszej budowli, luksusowego domu.
Bo się...
A ja? Ja cię mogę zobaczyć, ale nie wiem, gdzie jesteś.
Ja jestem przy tym naszym luksusowym domu. Będę.
A już widzę cię, już cię widzę.
Okej, jakbyś miała bloki kwarcu, to daj.
No dobrze.
Może tu na dole. O, rybki. Może na dole tam są. Sprawdzę. Nie, tam nie ma. Musimy trochę pobudować.
No. Jak chcesz, to możesz
Co mogę?
zrobić kreatywny.
Nie, nie, nie. Ja kreatywnego nie robię.
Nie.
Nie, nie, nie.
No dobra.
Tu trzeba. Bo tu trochę trzeba niestety poprawić. O! Tu były drzwi, było tu. Nie wiem jak... Oj, nie wiem jak to dokładnie było, ale... Oj. To trzeba zniszczyć, to by się też przydało zniszczyć. Trzeba niestety... Oj, naprawiać.
No.
A ja już nie będę na...
Takie życie.
No niestety. Dobra. Mniej więcej odbudowałam. Jeszcze może z dachu na razie zniszczę, choć żeby tu było. To zniszczę. To może też. Tam nic nie spadło? Nie spadło. Tam te nasze budowle to może zaraz tam zejdę. Znowu cię wywaliło? Kwiatuszek. Halo. Nie wiem, czy tam na górze nie ma. Jesteś?
No.
Zrób... A jesteś w grze? O, już jesteś.
A. No już tak, już tak.
To zrób dzień i zrób pogodę, bo ja pracuję. To na razie nie bym mógł w sumie, ale ty zrób, okej?
No.
Prawie spadłem. Tam kałamarniczka se pływa. Najpierw zrób dzień, bo zaraz potwory będą się spełnić. O, ale aż oczy zabolały.
Ale serio, jakbyś znalazła jakieś białe bloki i by był to kwarc, albo coś innego, co nie sam kwarc, ale coś innego, co nazywa się kwarc, to daj po prostu. To powiedz i daj. Okej?
No dobra, ale widzę, że już ty tak trochę pobudowałeś i te takie sprawy.
No, pobudowałam.
No.
Muszę...
Ja niedługo wyjdę na polowanie kwiatków.
O Boże. Ty, po co ci tyle kwiatków?
No na... W sumie po nic. Tak.
No właśnie.
Deszcz pada, deszcz pada.
U ciebie? U ciebie deszcz pada?
No, no tak.
A u mnie nie.
No tak, deszcz. No u mnie też nie pada, ale i tak czasami pada, czasami nie.
No dobrze, ale teraz nie pada. O to chodzi. Dobra. Schodki mam dwa dodatkowe, ale nie mam niestety bloków. Au. Chyba że bym te schodki takie były takie kręcone. Nie wiem, czy one mi wyjdą, ale spróbujemy, takie zakręcone będą. Zobaczymy, oj, zobaczymy, czy wyjdzie. Chociaż myślę, że jak nie wyjdzie, to po prostu zostaje takie, jakie były. Ty kwiatuszek może mi, oj, byś pomógł w czymś.
No.
Pomogła.
No dobra. To ja już idę.
Chociaż nie wiem, co ty mi pomożesz. A dobra, zbuduję proste schody. Idziesz?
Czekaj, bo ja tutaj zaraz. Zaraz, zaraz, zaraz. No i tutaj mam magazyn taki trochę. No idę, idę, już idę.
Czekaj, tepnę cię jeszcze raz. Stój w miejscu.
O!
No to się nie ruszaj.
Ej!
Ale dobrze, że nie do wody, co?
No byś...
To w czym pomóc, co?
No nie wiem, ty chyba nic mi takiego nie pomożesz. A wiesz co? Takie małe zajęcie, ale będzie. Chodź tu. Gdzie ty?
No.
Tutaj siedziba youtuberów. Zbierz tylko te takie żółte, o te. Okej?
Dobrze.
Jak będziesz miała nasionka, to od razu posiej. Okej?
Okej. Ojejciu. Moje jabłuszko.
To masz. Jak będziesz miała, to po prostu masz nasionka i jak coś, to nasionkami to zrób. Te, tylko szare, tylko te, nie szare, tylko te...
Takie żółte.
Tak, takie żółte. No, takie żółte. Na chwilę musiałem. O. To zbieraj. I możesz najpierw wszystko wyciąć. Masz jeszcze pszenicę. Z pszenicą nic nie rób. Będziemy mogli kiedy chlebek z pszenicy. Ja idę do...
A wiesz, że mi z tych takich żółtych wylatuje ten, też nasiona.
Okej. Mamy jeden tutaj kwarcik, to przestawię tylko. Tu mamy kwarc. Ile tu ma torczy? Zbrojka, to ode mnie ten prezent, KKK, żółwie skorupia, barwnik, to nie. Idę jeszcze tu sprawdzę. Bo jak nie będzie miał żadnego kwarcu, to nie będzie miał. To tak na... Uuu. To pada?
Co?
Pada?
Co?
Pada?
Nie.
To co?
Teraz tak.
No to zrób. Ile on tu ma rzeczy? No to wełna. Tutaj nie ma. O, ma kwarc tutaj. Ale to i tak będzie za mało. Netherrack. Wełny trochę.
Grabież, niezniszczalność, prędkość, nieskończoność, nieskończoność. Książki ma ognioodporności, ognioodporność, ognioodporność, potki ognioodporności. Nie wiem po co. O Boże, ile on tu, ile to tego ma? A ja tu już sprawdzam. Nie, nic, nic. Ma tu tylko 3 kwarce, ale nie ma blok, nie ma żadnych, nie ma więcej. Dobra, muszę iść do... Wiesz gdzie? Do Netheru idę.
Okej.
To jakby była zła pogoda, to ty kontroluj. Bo ja będę w Netherze.
Teraz posieję tylko nasionka.
Okej.
Mam 39 nasionek.
Mhm. A ja szukam kwarcu. Jak w tamtą stronę my chodziliśmy, to może teraz w tą. Ziarno prawdy? Co ty zebrałaś?
Ale co?
Zebrałaś ziarno prawdy.
Nie.
Tak, ale masz napisane nawet. Kliknij ten obok shifta, co wczoraj. Pamiętasz? Halo. Nie bij mnie. Halo. Kwiatuszek. O, wywaliło ją. Ale złoże wielkie. O, 38 to będę miał, ale to nie jest tak mega dużo.
Halo?
No, słychać już cię.
Co mam kliknąć?
Ten guzik obok shifta, ten guzik, gdzie myśl, znak zapytania jest. Pamiętasz? Oj.
No.
No to kliknij i będziesz tam, szukaj kwiatuszek, zebrano ziarno prawdy, coś takiego tam było.
Nie mam.
Jak to? Jak to nie masz? Powinnaś mieć.
To nie wiem, czemu nie masz. O, już jesteś. Ała. Halo, kwiatuszek. O, dołączył. Ła. Kwiatuszek. Halo, kwiatuszek. Oj, czemu ja wyrzuciłem? Kwiatuszek. To zaczyna być straszne. Halo. Nie słychać jej. Halo, kwiatuszek. Chwila, może do niej zadzwonię. Przez chwilę będzie. Tak o, dzwonię do niej. Nie wiem, czy to słychać. Halo?
Halo?
O, Jesteś, jesteś.
Halo? No dobra.
Co cię ciągle wywala?
Nie wiem.
Okej.
Mam 18 pszenic. Zostało mi jeszcze 24 nasion pszenicy.
Okej. Dobra, to było dziwne. Miałaś kontrolować!
No, kontroluję.
A u mnie burza jest. I leje, i noc była.
Ej!
No ale cię walnąłem. Dobra, trzeba do craftingu teraz.
Ej, uratuj mnie!
Tepnij się do mnie.
Nie mogę, bo jak tylko chcę wpisać, to ten.
To ten?
Dobra, tutaj będę. A!
No dobra, już tutaj jestem. Hej,
Odsuń się.
dać ci pszenicę?
A zebrałaś tam te wszystkie?
Tak.
A
Co?
Nic, nic. Nie, to jeszcze nie było gotowe. No to daj, możesz dać. To ja z tego chlebek zrobię. Jeśli pamiętam, jak się robi, ale chyba pamiętam.
Czekaj, odejdę.
Rzuć. Rzucaj.
18 ma być.
No i jest.
No dobrze.
Jeśli pamiętam, oj, jeśli pamiętam, to zrobię chlebek. Jeśli pamiętam, jak się robi, ale nie jestem pewny, tak. Nie, tak się robiło to. Się chyba tak robiło. Nie, nie, jak się robiło chleb? Kwiatuszek. O, wywaliło ją. Kwiatuszek. Tak jeszcze nie. O, wyrzuciło ją. Jeśli słyszeliście, to słyszeliście, że ją wywaliło. O, dzwoni do mnie, chwila, zaraz odbiorę. No, co cię wywala?
No nie wiem, taki dzisiaj jakiś mam dzień.
Wiesz co, nie pamiętam, jak się chlebek robi.
Poczekaj.
Znajdź jakoś w YouTubie, jak się chlebek robi.
Dobra. Ej! Ej, no!
O! Zabiję ją? Halo? O! Kwiatuszek!
Co?
Kwiatuszek!
Halo?
Zadzwonię jeszcze raz, bo to nie wiem, co tu się dzieje. Może tak o, zadzwonię. O.
Chyba ją wywaliło. Znowu do mnie dzwoni.
Halo.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak tam życie mija?
Co?
Jak tam życie mija? Miałaś sprawdzić w YouTubie, jak się robi chleb.
Dobra, dobra, już, już.
Sprawdzaj. O, ukatrupiłem cię.
Czekaj. Możesz tak nie robić.
No sprawdź. No ja nie wiem jak. Idę jeszcze do Netheru. Chyba ją wywaliło, nie wiem. Ona tak zawsze ma. <gasps> Kwiatuszek, halo.
Już wiem, jak się robi chlebek w Minecrafcie.
Jak?
W craftingu na trzech dolnych trzeba ustawić 3 pszenice.
Chwila. O, dobra. Dzięki.
Mam jeszcze więcej.
Nie, już nie trzeba. Z tych 18 pszenic zrobiłem 6 chlebków. Dać ci 3?
No.
Albo nie, 2. Bo to nasz wspólny domek. Dla mnie, dla ciebie. Masz. 2 chlebki. Ja sobie jeden zjem. I mięsko zjem.
Tu. Dobra. Ej! Ej! Czasami na coś się przydaje, tak? Ej! No nie bij mnie, no!
Dobrze. Masz motykę? Dream ma. Jak mogłaś?
Ale co?
Jak mogłaś nie mieć motyki?
O. Naraz zostaw mnie. Nie bij!
Mam jeszcze jedną pszenicę.
O, to daj.
Bo akurat była.
Dobra, idę do Netheru.
A możesz mnie tepnąć?
Gdzie?
No, na most, bo jestem w wodzie.
Jesteś przy domu Dreama.
Dobra.
Szukam Netheru. No, nie Netheru, tylko... Bo w Netherze to ja jestem, ale nie szukam Netheru. Może tu coś być. Nie, tu chyba nic nie ma. Co tu?
A potrzebujesz jakiegoś kilofa?
Nie, nie, nie.
Siekierki albo miecza?
Nie, Ja mam lepsze rzeczy od ciebie, jakbyś chciała wiedzieć.
Bo ja mam dużo. A jakie na przykład?
Takie tajemniaki. Tam jest. <gasps> O, ale...
Co?
Nic, nic. Nie mam tego. Kwarcu.
To bardzo źle.
No niestety. Motyki też nie mam. Chwila, jeszcze nie sprawdzałam w jednym miejscu. Nie, tu nie ma. A chwila, może wieśniaki chcą.
Ale to.
<gasps> Nie, nic, nic. Tu nic nie ma, tu nie ma. Bo może któryś... Co tu było? To skąd ma Dream ma tyle siekierek i ten mieczyk, co ja mam teraz? 6, 1, no. Już wiadomo, on miał takie dwa książka. Tu nic nie ma. Tu dwaj pouciekali. O, armorek. Ale ja nie mogę kupić. I tu też nic nie ma. Nie, wieśniacy nie mają.
Dobra, chodźmy.
Co ty chcesz?
Nic, nic. Chodźmy do ciebie do domku.
Okej.
Może coś porobimy. Chociaż
No dobra.
ten balon mogę zniszczyć, bo on... Czy nie? Albo dobra, jak chcesz, to zostaw sobie. Tam trzeba będzie dokończyć. Chodź na górę.
Ja tam sobie dużo skrzynek ustawiałam.
Właśnie widzę.
No. Ej, a weź coś powiedz.
No co?
Ja cię słyszę przez słuchawki.
No, nie dziwne. No, a na dzisiaj to było tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Nara, widzowie!
Pa!